Mam wrażenie, że jakoś cofnąłem w rozwoju i po prostu wszystko spisuję z odpowiedzi.
Po prostu proszę, żeby ta matura była łatwa.
Nie wiem, Boże. I nie było to jakieś super łatwe. Jak matma też taka będzie, to przysięgam, że się załamę. Czuję, że nic nie umiem. Cała moja nadzieja jest w geografii.
Z tego drugiego myślałam, że coś zrozumiem, ale nie.
Tak już mam dość. Ten ludzik drewniany, który tam leży z tyłu. On tak bardzo opisuje mój stan w tym momencie. Co by tu zrobić? Co by tu zrobić, żeby mieć dwie przekątne? Dwa boki. Jak ja mam tylko dwie przekątne. No nie mogę. Nie wiem, Boże. Muszę policzyć cztery boki, a obliczyłem przekątne. To chyba nie w tę stronę poszło. A. O Boże, ja tego nie zauważyłem. Czuję się teraz mądrzejszy w tym momencie. Jednak to mam. Dużo mi, a to nie on sposób zna, jak rozbawić wszystkich. To nie Frania, to niania Frania. Nadszedł niani czas, niania Frania wita was. I'm the one who built the tower. I'm the one who holds the power, so come on, rise up.
Dlaczego teraz każdy tandet musi tak wyglądać? No ja rozumiem, że tolerancja, ale bez przesady.
Mi się to nie podobało, to też w miarę. Stwierdzam, że nie jest złe.
Zaraz tak się będzie drzeć. Jazda.
Patrz, patrz, patrz. Ale moc.
Potężny.
Powiem wam, że tak robię i robię tę matmę. I tak już mam dość. Nic mi po prostu nie wychodzi. Mam wrażenie, że jakoś cofnąłem w rozwoju i po prostu wszystko spisuję z odpowiedzi. Matura jest za 3 dni, a ja po prostu czuję się na 12%.
Odpaliłem sobie jeszcze raz arkusz z tamtego roku, z maja, bo on jest przynajmniej dość łatwy i jak go robię, to wraca moja wiara w moje umiejętności matematyczne, ale już mi się nie chce strasznie i chyba już dziś go nie skończę, bo i tak jutro w sumie mam angielski, jeszcze muszę coś powtórzyć na angielski. Poszedłem sobie na spacer, potrzebuję tego, jeszcze dziś w ogóle nie wychodziłem na dwór i obejrzałem sobie jakiś filmik, w sensie odsłuchałem na słuchawkach, jak dobrze zdać maturę rozszerzoną z matematyki. Ja nie wiem, ja mam jutro angielski, a się przejmuję Już matematyką, która jest w środę dopiero. No ale nie wiem, jakoś tak się boję o tę matematykę. Strasznie, strasznie, a angielski jakoś mniej.
Chciałem wam pokazać tę kolację, bo to jest zarąbisty przepis z mojego profilu. To jest sałatka makaronowa z sosem orzechowym i fetą. Jest naprawdę przepyszna, polecam każdemu zrobić, jeżeli macie w domu fetę i jakieś owoce. W przepisie jest skaki, ale tu są borówki. I czuję, że też będzie super.
Ale słodziutkie borówki mam. Przepyszne. Ja jeszcze sobie powtarzam jakąś gramatykę z angielskiego.
I już za chwilkę się kładę spać, żeby się jakoś wyspać. Jak napiszę, tak napiszę, a myślę, że umiem, jestem w stanie napisać dobrze. Gramatyka właśnie powtarzam, jakieś tam, jak się pisze tę rozprawkę, srotatata. Będzie dobrze.
Okej, ja zaraz wychodzę z domu na angielski. Moje włosy żyją swoim życiem, ale nie zwracajmy na to uwagi. Myślę, że będzie dobrze, mam długopis, wszystko. Odezwę się już po.
No dobra, jestem już po Angolu. I nie było to jakieś super łatwe, szczerze liczę, że pójdzie mi lepiej. No słuchanie to w ogóle pierwszy tekst ja zobaczyłem i miałem takie oho, w sensie zobaczyłem, usłyszałem, miałem takie super, super. Było tragicznie. I gramatyka nie była jakaś super łatwa, bo sprawiło mi to parę problemów. Te ABCD. I słuchanie, Boże, pisanie. Zrobiłem parę skrótów, a nie powinienem. Ale to była taka nieprzemyślana decyzja, bo byłem zdesperowany, żeby po prostu zrobić 250 słów. A teraz patrzę, że można było trochę więcej, no ale nie chciałam ryzykować. No i może z 2 punkty za to odejmą, bo ogólnie pisam ładnym językiem, takim i takie rozbudowane słownictwo, i takie strona bierna, i wiesz, i te sprawy. Więc no liczę na takie 70. 70 będzie git w sumie. Tak sobie może być te 70. Myślę, że mogę wycisnąć. Już się przybrałem w jakąś koszulkę podomową. Powiem wam, że te memy na Twitterze to jest po prostu moje imperium rzymskie z tego angielskiego, Boże. Śmieję się i nie mogę przestać, masakra. Tam słuchanie o ojcu rogu, który wrzucił swoje dziecko do morza, po prostu mnie rozwaliło. I tak z niego nic nie zrozumiałam, ale tylko zrozumiałam to, że wrzucił swoje dziecko do morza. O jakiś, nie wiem, jakimś gradobiczu wielkim, tak zrozumiałam, nie wiem, czy ja dobrze to ten, powalone.
Dobra, już zobaczyłem odpowiedzi, bo już są wstępne i widzę, że czytanie mi poszło nawet dobrze, tak jak myślałem. Słuchanie mam w połowie źle. Ale z tego pierwszego naprawdę nic nie zrozumiałam, a z tego drugiego myślałam, że coś zrozumiem, ale nie. Zrozumiałam tylko o misiu Wojtku i to tyle. No więc nie poszło mi wyśmienicie. Teraz ja liczę na 60% Przynajmniej.
Sprawdziłem odpowiedzi na internecie, policzyłem sobie, ile będę miał mniej więcej punktów. To przy takich dobrych wiatrach, takich naprawdę zajebistych, takich, o Jezus, że już bym niczym się innym nie potknął niż na tym, czym myślę, to bym miał 75%. Ale to musi być naprawdę inne zadanie, tak zarąbiście, bo gramatykę i czytanie zepsułem. Czytanie, słuchanie. Mam nadzieję na te 75%, a jak nie, no to chociaż na 70. 70 by już było tak, żebym był nawet zadowolony. Keep your fingers crossed. Policzyłem jeszcze raz i jednak to nie będzie 75. Tylko najlepiej, może najlepsza możliwa opcja to 65. Jestem załamany. Ja myślałem, że na 65 to napiszę. Na 80 minimum. A tu 65. Jak matma też taka będzie, to przysięgam, że się załamę chyba. Geografia też. Tak jestem załamany, że jest godzina 17, a jeszcze nic nie zrobiłem. A miałam wrócić wcześniej do domu specjalnie, żeby jakieś arkusze z matmy robić i nic nie zrobiłem jeszcze. Mam teraz takie trochę wyrzuty sumienia, że no mogłem się nauczyć więcej, że mogłem powtórzyć więcej czy coś. No ale no, już czasu nie cofnę. Dobra. Nie załamujemy się, bierzemy się do pracy, bo przede mną jeszcze dwie matury.
Ej, słuchajcie, nie liczyłem na to, że batat z mikrofali może się udać, ale się udał i jest całkowicie zrobiony. Szok. Wygląda to zarąbiście. Ciekawe, czy ten batat z mikrofali <laughs> dobrze smakuje. No i kawusia Inka z mlekiem owsianym.
O Jezus, tak żeby wszystkiego spróbować. Jest batat, jest banan, jest pudding, jest masło. Już tak samego batata może złapię, albo i nie złapię. No dobre. Aż jestem w szoku. Więc jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, 14 maja, dzień przed maturą rozszerzoną z matematyki, to moje nastawienie jest takie, że czuję, że nic nie umiem. W sensie <laughs> to będzie zabawne dość doświadczenie pisać tę maturę. Robię sobie teraz arkusz z tamtego roku, bo on jest najłatwiejszy. Jeżeli to już mówiłem, to przepraszam, już nie pamiętam, co mówiłem w poprzednich filmikach. Nie wiem, jakoś nie czuję się, jakbym miał to jutro pisać. Takie jestem taki
Czy ja to umiem? Akurat arkusz z poprzedniego roku jest dość łatwy i tu prawie wszystkie zadania mi wychodzą bez problemów żadnych, ale po angielskim to ja nie wiem, czego się spodziewać od tej matmy. Może być ciężko. Właśnie skończyłem moje korki z geografii, takie online. I przynajmniej grą się aż tak nie stresuję, bo jak jestem na tych korkach, to praktycznie wszystkie zadania umiem i rozwiązuję bez problemu. Co się nie douczę, to dowymyślam. Co nie dowymyślam, to dowyglądam. Akurat geografię się aż tak nie przejmuję, bo idzie mi naprawdę dobrze, mimo się jakoś dużo do niej nie uczyłem. Jedyne co do szkoły i na korki. Boże, <laughs> nie uczyłem się na korki. Jedyne co uczyłem się do szkoły i chodziłem na korki. O, tak. Ale idzie mi naprawdę dobrze, więc się aż tak nie stresuję. Matmą się stresuję. Ta matma to jest najgorsza, ale jak jutro napiszę, to przynajmniej będę miał z głowy. No nie wiem, na ile ja procent mogę liczyć, zależy jakie będą zadania, bo mogę mieć 30%, a mogę mieć 80%. 100 na pewno nie. Ile będę miał procent? W przedziale od 30 do 80. To są jakieś najtańsze możliwe lody z Dino. Robimy test. Nie no, pasuje, elegancko. Jagodowo-śmietankowe, eleganckie. Kosztowały chyba z 12 zł za takie opakowanie półlitrowe i mi smakują i mogę kupować. W ogóle taki fun fact. Ładowarka mi spadła. Zrobiłem Wielkanoc pisankę z wzorami Vieta, bo ja muszę o nich pamiętać, bo cały czas o nich zapominam. Już na szczęście je pamiętam, ale trzymam tę pisankę do matury, że mi przyniosła szczęście i tak siedzi u mnie w pokoju. Już ponad miesiąc, półtorej miesiąca, ale bałam się, że będzie, nie wiem, śmierdzieć, że będzie zepsute czy coś, a ona się trzyma zarąbiście, pachnie jak pierwszego dnia. Jest w ogóle... O, patrzcie, jak się kręci zajebiście. I tak ją trzymam, bo liczę, że mi przyniesie szczęście. To się okaże jutro. Dobra, ja się już wyszykowałem. O, proszę bardzo. I no, szczerze, co ja mogę powiedzieć? Liczę na jakąś prostą optymalizację, na jakiś łatwy parametr, na trygonometrię. Nie chcę trygonometrii, ale będzie. Chcę logarytmy, chcę pochodną funkcji styczną, to Boże, styczną z pochodnej, planimetrię taką nie za trudną. Nie chcę zadań za 6 punktów i coś łatwego z ciągami. Nie proszę naprawdę o dużo, ja po prostu proszę, żeby ta matura była łatwa. Jakoś to będzie. Szczerze, dzisiaj jest chyba najgorsza matura dla mnie. Taka najbardziej, że od niej może dużo zależeć, a ja nie czuję się aż tak w pełni gotowy na to. No może wcale będzie dobrze, mam nadzieję, ale no
Nie wiem. Ja w pierwszym już się tak pogubiłem, bo mi K wyszło 4 trzecie i tak na kalkulatorku liczyłem co najbliżej. 1,029 był, albo 1,003. Tyle czasu spędziłem nad parametrem i zbiór pusty. Kurwa, załamałem się. Bo wyszło mi, na początku wyszło mi od 1 do 3 w delcie, a potem od minus 1 trzeciej do 1 trzeciej i to się nie pokrywało.
Ale ci wyszły normalnie pierwiastki w tym?
W delcie?
Nie, w tym drugim rozwiązaniu.
No tak.
A mi w ogóle nie chciało być pierwiastków. Poważnie?
A mi wyszły.
A mi w ogóle nawet się liczba nie pasowała, bo mi wyszło trzeciego chyba stopnia równanie.
Ale tego z optymalizacji za 2 punkty też nie zrobiłem, nie umiałem tego wzoru przekształcić. Nie, nie, nie. A zrobiliście to, że ile jest tych wszystkich liczb naturalnych, coś tam?
Nie wiem, mi wyszło 480?
A mi wyszło 3080.
6000 coś.
Ej, ale wiecie, że tam mogło być maksymalnie 6 cyfr. Bo...
Jak 6? 5.
A 0?
Co 0 to jest parzysta.
Na pewno?
Tak.
To jest parzysta.
0, 0 to jest parzysta.
No mi się wydaje, że też parzysta, no.
To jest parzysta. Jesteśmy na sushi, żeby się pocieszyć po matematyce. Pozdrawiam. Moje odczucia po matmie. To było bardzo traumatyczne przeżycie i mam nadzieję, że dla innych też, bo wtedy wiem, że nie tylko mi poszło słabo, ale też i innym. Nie spodziewałam się takiej matury, tak powalonej, po prostu to było takie okropne. Jak będę miał 40%, to będzie fajnie. 40% myślę, że to jest bardzo realne, że będę mieć i to może być. Oficjalnie mogę wyrzucić moje matematyczne jajko. Zapamiętałem te wzory i akurat tu będę w tym zadaniu, gdzie były te wzory, będę miał 4 punkty na 6, bo nie odbiłem od wykresu funkcji. Mogę wywalić już moje jajko?
Tak.
Super. Nie, wywalę tak w całości. Okej, teraz opowiem wam o moich dokładnych odczuciach z matematyki rozszerzonej. No co ja mam powiedzieć? No porażka po prostu. Nie mam słów w ogóle. Nie wiem, jak to opisać w ogóle. Nawet w najgorszych snach nie oczekiwałem takiego arkusza, jakiego dostałem. Ten arkusz to była po prostu... Ja byłem przygotowany na jazdę bez trzymanki, ale ja nie byłem... Na taką jazdę to ja nie byłem przygotowany. Pierwsze zadanie zobaczyłem, to był limes i miałem takie, aha, no to zaczyna się ciekawie, bo akurat limesa nie powtarzałam, bo go nigdy nie ma na maturze w ogóle. Po prostu po kolei było takie, tego to nie znam, tego to nie znam. Myślę, nie, no zarąbiście, moje studia odlatują wymarzone. Moja wymarzona architektura na Politechnice Warszawskiej sobie, o, już się pożegnałem z nią, nie? W ogóle w tym ostatnim zadaniu to wychodziło poza dziedziną i nikt nie wiedział, co robić. Ja uznałem, że miałem big brain time i podzieliłem to na 2. I
Zawierało się. Ale zrobiłem trygonometrię. Zrobiłem trygonometrię, jak ja trygonometrię. Ja miałem w drugiej klasie dwie pały z trygonometrii i myślałem, że tego nie zrobię w życiu, a zrobiłem i nawet nie wiem, czy nie zrobiłem tego dobrze. Zobaczymy. Nie mam już nic więcej do opowiadania, bo strasznie mam takie, no nie wiem, mieszane uczucia co do tego. Jak podstawy były naprawdę łatwe, to rozszerzenia są trudne, cholernie trudne i ja już się boję geografii, którą piszę pojutrze. Dziękuję CKE za zrujnowanie moich marzeń o dostaniu się na uczelnię moich marzeń. Jeszcze nie powiedziałam, na ile procent liczę. Szczerze, jak przeliczyłem sobie punkty w domu, to nie było aż tak źle, jak myślałem, bo myślałem, że będę miał z 30, a okazało się, że mogę mieć nawet 50 i jakbym miał 50, to bym chyba z tego okna zrobił fikołka ze szczęścia po prostu, bo to by było super. Po angielskim mówiłem, że w matmie jest nadzieja. I naprawdę, robiłem arkusz z tamtego roku, to ja mogę go na 90% zrobić. Ja nie wiem, czemu teraz dali takie gówno. Cała moja nadzieja jest w geografii. I mam nadzieję, że tutaj będzie chociaż takie 70%. Jezus, jak ja bym chciał mieć te 70% z geografii, błagam. Na architekturę są też oczywiście egzaminy z rysunku, więc one mogą mnie trochę uratować. Jakoś tam rysować umiem, chociaż może nie jakoś na super wybitnym poziomie, jak na Warszawę, ale może mnie to w jakiś sposób uratować jednak. Co nie dopiszę to na maturze, to dorysuję. Co nie dorysuję, to dowyglądam, a co nie dowyglądam, to dopłacę. Sorry.
Patrzcie. Robi się omlet, gdzie ja rzadko kiedy omlety robię. To jest chyba najładniejszy pod względem kształtu i w ogóle omlet, jaki kiedykolwiek zrobiłem. No patrzcie, jaki ładny. A ten ma taki kubek. Od dziadka jest zarąbisty.
Powtarzam sobie teraz mapę, gdzie są jakieś tam wyżyny, niziny, góry. I będę sobie jeszcze powtarzał religię, uprawy, gleby to chyba umiem, klimaty też. No takie rzeczy związane z mapą będę dziś powtarzał jeszcze. Na ostatnią <laughs> chwilę, jak zawsze. Kraje na świecie umiem, chyba umiem wszystkie kraje na świecie. Tu wiem tylko, że są diamenty, to jest moja cała wiedza z diamentów. Boże, z diamentów, z surowców. To nie wiem, co to są za zapiski, ale ten atlas jest stary. Ten atlas jest w ogóle... Ja znalazłem właśnie rok, o, z 2001. Wtedy jeszcze Polska nawet w Unii nie była i nie ma na tej mapie... Na tej mapie jest Jugosławia. Ja wam to pokażę. Widzicie?
Jugosławia. No więc tak to u mnie dziś wygląda dzień. W sumie uczę się może jakieś pół godziny dopiero, a jest godzina 19, ale nie chciało mi się. Okej, nie chciało mi się i tyle. Jestem nawet pewny swoich umiejętności, chociaż niczego nie oczekuj, wszystkiego się spodziewaj. To jest po prostu teraz moje motto, bo ja już nie mam pojęcia, na co się mam szykować, na co się mam przygotowywać, bo dadzą mi jakieś zadanie z dupy i tak tego nie zrobię. Wyszedłem sobie na dwór podziwiać te piękne wzgórza morenowe i wielkie równiny, pradoliny, inne takie. Jak również wszelkie wzniesienia antropogeniczne wytworzone przez działalność człowieka i różne inne obiekty niszczące naturalne środowisko. Wyszedłem na dwór doświadczyć trochę przyrody przed moją maturą rozszerzoną z geografii i mam nadzieję, że to mi coś da i że to mi pomoże napisać dobrze tę maturę. Jak z niczego nie mam, jak na razie z rozszerzenia 70%, tak chcę chociaż tutaj. I czuję, że tutaj mam największe szanse, żeby to zrobić, bo nawet mi dobrze idzie wszystko z geografii. Powtórzyłem mapę i teraz już wiem, które to są kraje Półwyspu Iberyjskiego, kraje Zatoki Perskiej i inne takie. Więc już jestem o jeden poziom mądrzejszy. Jakoś to będzie, jakoś to napiszę. Robiłem dużo arkuszy, wierzę w swoje możliwości. Będzie gites. Ej, samolot! Ale jaja. Nie przybliżę, bo jestem na przedniej. Ja pierdzielę. No, przybliżę wam go w montażu. Ostatnie powtórki przed pójściem spać i tyle z mojej nauki. Jakoś to będzie. Gotowy na ostatnią pisemną maturę. Trzymajcie kciuki, będzie dobrze. Pedro, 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 P. Na, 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 Santa Fe. Oh yeah. Wszystkie matury napisane. Napisane. Jezus, jak dobrze. Co do geografii, muszę powiedzieć, że chyba poszło mi najlepiej ze wszystkich egzaminów. Liczę na takie 70-80%, bo myślę, że poszło mi naprawdę dobrze i w miarę logicznie pisałem. Paru zadań nie wiedziałem, no to oczywiście było lanie wody, ale myślę, że poszło mi nawet okej. Niepotrzebnie uczyłem się prądów morskich, bo były wszystkie napisane na mapie, no ale no cóż, nigdy nie wiadomo. Jestem nawet z siebie zadowolony. <laughs> Chociaż tutaj. Teraz wstąpiłem na siłownię, zaraz idę na siłkę się odstresować przed egzaminem. Podobno jak umysł jak ciało pracuje, to umysł odpoczywa, o. Więc oby tak było. W następnym tygodniu mam tylko ustne, to już nie ma takiego stresu i będzie wszystko z głowy.
Za dużo. Już nie będę piętnastkami robił. Nie będziesz? Nie. Nie mam dziś na nie siły. Już wyszedłem z treningu. Przy okazji sobie na siłce z kolegami omówiłem parę zadań z Gegry, to chyba nie wyszło mi aż tak źle. Zadania nie wyszło mi aż tak źle. Nie nagrywałem wam dużo, jak ćwiczyłem, bo nie miałem dzisiaj siły. Szczerze, jakoś nie wychodziły mi ciężary dzisiaj. Ubieram się i lecę na autobus. Jestem. O, cześć. Dzisiaj już lepiej. Robimy test takich śmiesznych wafli czekoladowych. Kupiłem je w Dino. Jeżeli słyszycie szumy w tle, to moja mama suszy włosy, przepraszam. Ej! Jak one pachną. Boże, ja wiem, jak to pachnie, jak te chrupki kukurydziane takie, nie wiem, czy pamiętacie, takie chrupki kukurydziane czekoladowe. Nie mogę ich wyjąć. Ja pierdzielę. One się chyba posklejały. Nie mam. Wiecie co, myślałam, że to będzie smakować jak gówno, a to nie smakuje jak gówno. Nie wiem, do czego to porównać, ale ja znam ten smak. O, jak te chrupki czekoladowe, te takie kiedyś co były? Kiedyś się jadło, ale nie wiem, czy to mi nie przypomina takiego mleka czekoladowego, co kiedyś były takie słomki i były takie kuleczki z tym mlekiem. Nie wiem, czy pamiętacie. O Jezu, szczotka. Wracam właśnie z dancingu, byłem teraz jeszcze na dancingu, nie nagrywam wam już na salce, bo było parę ludzi. Było parę ludzi i nie chciałem nagrywać, a od poniedziałku wracam z tańcami na dobre. Reklama Lidla w te. Akurat się pokazała na lody z Lidla, zarąbiście. Musiały się trochę rozpuścić w transporcie, bo skurczyły się kinda troszeczkę. Przepyszne, przepyszne. Przez to, że się trochę skurczyły, to są trochę bardziej zbitale. I tak są zarąbiste. Outfit na komunię.
Z chęcią bym sobie zrobił jakąś fajną kolację, jakiś, nie wiem, makaron fajny czy coś, ale po pierwsze nie mam masła orzechowego, bez masła orzechowego to ja nic nie zrobię. Już 5 dni bez niego żyję, wiecie, jaki to jest challenge. No, a po drugie jest tak gorąco, jak jest tak gorąco, to mi się nie chce nic robić i jedyne, co mi się chce robić, to kanapki, więc tak to wygląda.